Ech, to co, panowie, gotowi? A ty, Niko? Albo ty, Czacha? Lub Kenny? Dobra. Jak jesteście gotowi, to trzeba już działać. Nie ma na co czekać. Dobra, do dzieła. Tylko pamiętajcie, szybka akcja i spadamy. Dobra. Albo wiecie co, wjadę tym drugim wejściem. To znaczy no, wjazdem. Dobra, szybka akcja, szybka akcja, panowie. Potem wiecie, co zrobić z autem. Wypadł stąd. Już. Szybko. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dobra, szybko bierzemy. Szybko bierzemy kasę, dobra, wyciągajcie, wyciągajcie, wyciągajcie ją szybko. Już słychać syreny, dobra. Szybko ładujmy. O, dobra. Mam. Wszyscy macie wszystko? Dobra, to spadamy, spadamy, nie ma na co czekać. Spadamy, panowie. Szybko. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Cholera, już jest tutaj karetka. I zaraz będzie policja pewnie, więc szybko dawaj. Dawaj, Kenny, dawaj. Dobra, spadamy. Zaraz będzie ich tu pewnie dużo. Dobra, szybko jedziemy, musimy stąd... O cholera, już są, dobra. O cholera, wiedzą już o nas, dobra. Musimy stąd spadać, szybko. Cholera, dobra, strzelajcie, strzelajcie, tylko musimy już stąd uciekać jak najszybciej. Dobra, dawaj, pojadę tędy. O cholera, trzymajcie się. Ech. Trzymajcie się tam z tyłu. Czacha i Kenny. Ach, ale nie wiem, czy tędy przejdziemy. No to wybrałem. O, przejście. Dobra, zostawiam to auto, chodźcie szybko. Muszę je spalić, dobra, wezmę kanister. Dobra, szybko, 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 szybko. Trzeba znieść się do wody jak najszybciej. Szybko. Szybko, szybko, szybko.
Spadamy, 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 spadamy szybko. Dobra, tam są, czyli w tą stronę musimy iść. Dobra, gdzie oni są? Szybko dawajcie. Gdzie jest reszta? Ech. Dobra, weźmiemy może radiowóz szybko. Jednak się tutaj da przejechać. Dobra, strzelamy, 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 dawajcie. Szybko, dobra, wskakujcie już. Ech. Dobra, dawajcie, dawajcie szybko. Strzelają, dawaj. Czacha, szybko. Dobra, wszyscy są. Wszyscy są. Niko, Czacha. Jenny, dobra, dawajcie szybko. O cholera! Ach, musimy na nich uważać. Ach. Dobra, szybko, szybko, szybko uciekamy. O cholera. A! Oła. Ach. O cholera. Jezu, szybko. Chyba nie uciekniemy, naprawdę. Ach, tylko nie zgubcie żadnej kasy stąd. Cholera. Padaj stąd. Ach. Szybko. Cholera, jeszcze jeden radiowóz. Ach. Dobra, weźmy ten i spadamy. Zjeżdżaj stąd, już. Szybko wskakujcie do tego. Szybko. O, już czekają na nas. Bo jesteście wszyscy, to dawajcie, uciekamy. O cholera, no znowu chyba nam nie dadzą uciec. Szybko strzelajcie. Dobra, spadamy u góry, spadamy w góry. Może nam się uda. Ech, i dobra, zostajemy już w tym aucie. Może nam się uda. Ała, w tym radiowozie uciec. W sensie, no w tym radiowozem. Spadamy, spadamy, szybko dawajcie. O cholera, dobra, na drogę. Ała. Uff, dobra, my tu mamy szczęście. Szybko spadamy. Ech. Pieprzaj. Ech. Ten radiowóz chyba długo nie wytrzyma. Dobra, dawajcie. Strzelajcie do nich. Ech. Dobra, może ja się lepiej skupię na drodze. Tak będzie najlepiej. Ech. Dobra. O Jezu. Dawajcie, szybko dawajcie. Cholera, cofnęliśmy się, dobra. Ech, jedziemy może w miasto. Albo z powrotem w góry. O Jezu. Ech. Chyba się nie da ucieknąć. Ech, spieprzaj. Dobra, to może na plażę. Ech, może im uciekniemy. Cholera. Nie, nie, nie. Ach, kurde.
Cholera. Zjeżdżaj stąd, glino. Strzelajcie. O cholera. Spadaj stąd. Zjeżdżaj stąd, glino. Dawajcie ich szybko. Cholera. O, dawajcie do tamtego radiowozu. Tam jest jeszcze za tobą, Kenny. O, dobra. Dobra, szybko dawajcie do tego, dawajcie do tego. Ach, zjeżdżaj stąd. Ach. Szybko, szybko, szybko. Dobra, idziemy. A cholera, naprawdę auto się musi teraz palić. Dobra, spadamy. Dawajcie szybko. Cholera, nie wiem, co teraz mamy robić. Ach, dobra, dawajcie w górę. Spadamy. Lepiej od ziemi strzelać, bo nie trafią w nas wtedy. Chyba że są śmigłowcami, to naszymi helikopterami to wtedy grubo. Wtedy ciężko będzie. Dobra, dawajcie. Tu jest radiowóz. Spadaj stąd. Dawajcie tym. Szybko wskakujcie. Dawaj. Czacha szybko, bo rozwalą nam kolejny. Już spadamy, nie ma na co czekać. Koniec tego. Następny przystanek miasto, ale przez góry. Ach. Oła. Ach, ale przez góry, dobra. I jak najwyżej i jak najdalej stąd. Dawajcie, spadamy szybko, już mamy z górki dosłownie. Ale Jezu. No przedzirawili nam wszystkie opony, super. Tam jest parking, dobra, dawajcie szybko. Ach, ała. Dobra, dawajcie szybko po jakiś samochód. Ach. Ach, szybko, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ach. Cholera, ała. Ach. O Jezu. O Jezu. Pierdzielony, zdychaj. Dobra, dawajcie po jakiś samochód. Nie to, że mnie kula drasnęła, to jeszcze to.
Pierdzielony. Ach, dobra. Cholera. Szybko. Ach, szybko spróbuję jakoś otworzyć to auto. Dobra, dobra jest, mamy to, mamy to, mamy to, dobra, szybko wsiadamy. Dawajcie, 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 panowie. Szybko. Ach. Rozmieniliśmy samochód, teraz musimy się gdzieś zaszyć. Szybko. Dobra, musimy się gdzieś wtopić w tłum. Gdzieś, gdzie jest najwięcej samochodów lub najmniej. Znaczy no lepiej chyba by było, gdyby było najwięcej. Ach, cholera, ale mi boli noga. Ach. I ręka też w zasadzie, bo mnie samochód pierdyknął. Dobra. Dobra, słuchajcie, tutaj właśnie sobie Czacha, Kenny, Niko i Ryan uciekają przed policją, a ja może wam się przedstawię, jestem Ogama i właśnie sobie tutaj nagrywamy kolejny odcinek z serii GTA Życie w Wyścigu, więc zapraszam was do oglądania i zostawienia łapki w górę, subskrypcji dzwoneczkiem, a my co, lecimy dalej. I przede wszystkim nie zapomnijcie napisać komentarza, co myślicie o tej serii i dawajcie jakieś pomysły na oczywiście tą serię. A my już bez przedłużania lecimy dalej z odcinkiem, ale jeszcze przed tym zostawiliście w poprzednim odcinku aż 6 łapek w górę, więc za co bardzo wam dziękuję. I to daje nam 600 na konto Ryana, ale to policzymy razem z kasą, którą ukradliśmy z bankomatu, więc bez przedłużania lecimy dalej. Widzowie, słuchajcie, już jesteśmy dosłownie niedaleko bazy Vagosów i naszej bazy. No, dokładnie znajduje się tutaj. Więc dobra, podjeżdżamy. No już tak, żeby bardziej skitać ten samochód. O, tutaj będzie dobrze. Dobra, wychodzimy. Mamy klamę. O, sorry, czacha. Ech, dobra. To ja, Ryan. Mamy pewną przesyłkę dla szefa. Dobra, widzowie, słuchajcie, powiedział nam, że mamy iść na górę. Zobaczcie, tutaj dosłownie każdy ma klamę. Ten gościu ma gazetę. Co jest? Dobra, już nieważne. Widzicie? I tutaj właśnie w poprzednim odcinku byliśmy, czy dostawaliśmy się do gangu Vagosów. To teraz jesteśmy w tym gangu i mamy już któreś zadanie, bo przypominam, że tak, w zasadzie tak jak to wskazuje, minęły 2 miesiące od tamtego odcinka zeszłego, więc ach, czas wam pokazać bazę Vagosów. Zapraszam. Witajcie. Szefie, przyniosłem ja, Czacha, Niko i Kenny kasę z bankomatu. Tą, o którą nas prosiłeś. Co mamy z nią zrobić? Aha, mam dać tam do pokoju. Dobrze, robi się. To dam za chłopaków.
Jak widzicie, tutaj każdy dosłownie ma klamkę. Tamten gościu ma kijek. W ogóle później wam pokażę, jak ta baza wygląda. Dobra, teraz chodźcie. Musimy oddać, o... Aha, tutaj coś jest robione. Teraz musimy... A nie, dobra, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Gdzie ja idę, dobra. Tutaj mieliśmy oddać tą kasę. Dokładnie tutaj na 100, więc dobra. To już kładę. Dobra, już tutaj dałem całą kasę, jaką zbieraliśmy z chłopakami. To teraz wam pokażę całe pomieszczenie, ale jeszcze przed tym pokażę wam stan konta Ryana. Stan konta Ryana obecnie wynosi 4217 zł i dodajemy do tego dokładnie 5000 za tą całą robotę dla każdego z chłopaków. Wynosi to nam razem 9217 zł. Jeszcze musimy dodać 6 stów z poprzedniego odcinka, więc to będzie razem wynosić 9817 zł. Więc to jest dużo kasy trochę. Nam się uzbierało właściwie. No to widzowie, cóż, no dziękuję wam za te 6 łapek i 8 łapek to będzie, to odblokujecie kolejny odcinek z tej serii. Seria podoba, to zostawcie łapkę w górę oczywiście. I subiczka, a my teraz lecimy. O, to jest, no, zablokowałem się, to my teraz lecimy do reszty chłopaków. No i co, trzeci szefie to dzwoni. Dobra, spadamy. O, chodźcie chłopaki. Dobra, idziemy, może już się przebrać. Dobra, to auto zostawmy tutaj i chodźcie do Kennego do domu. Ach, dobra, szybko dawajcie. Gdzie? Dobra, tamtędy. Idą do domu, a my widzimy się za 5 dni. Siemanko, witam was serdecznie widzowie tego pięknego dnia, a szczególnie witam was Ryan i Czacha pod domem Kennego. Jak widzicie, jesteśmy po akcji i teraz między tą akcją i tym miejscem, to jak jesteśmy teraz, to minęło 5 dni. Znaczy no tymczasem, jak teraz tutaj chodzimy sobie na przykład, to minęło 5 dni. Jak widzicie, tutaj właśnie pozmieniało się trochę przez te 2 miesiące, bo minęły dokładnie 2 miesiące od zeszłego odcinka. Trochę z tymi... Aha, super, no fajnie, co tu się podziało. No i słuchajcie, reszta chłopaków chyba jest w pracy, a Rit to chyba nie, wszyscy są chyba w domu raczej.
Teraz idziemy tutaj do Kennego, zobaczcie jego najcudowniejszy samochód. O, taki sobie był takiego bardziej suwa offroadowego. O kurde, to jest... O dobra, mogę wyjść, myślałem, że się zaciąłem albo zbugowałem, czy coś mi się stało. No i tak się prezentuje ten nowy samochód Kennego. Nawet całkiem ładny, bym powiedział. Ale no co wiecie, no to styl Kennego to no co będziemy mówić mu, jakie auto ma kupić, prawda? Tu tak się prezentuje auto Niko, czyli takie żółtawe. A nie no, ładny kolor jest, mi się podoba nawet. Żółte, z tych czerwonych felg sobie widzę zmienił na żółte też. No ale ładnie, tak to chyba generalnie się nic nie zmieniło, więc no spoko nawet. A tutaj przy tym naszym autku, tutaj się elegancko jeszcze nic nie zmieniło. Tak jak było, tak jest. Auto Ritty... O właśnie chyba Ritta gdzieś pojechała, bo jej auta nie ma. No to ona chyba gdzieś pojechała na zakupy albo gdzieś, nie wiemy, jeszcze nie wiemy dokładnie, ale u nas jest obecnie godzina 12. No i co teraz? Widzicie, nawet już w kolorkach zaczęliśmy chodzić gangu, czyli Vagosów. Widzicie, jak się prezentują Czacha, jak się prezentuje Czacha i Ryan, boże, już wszystkim zapowiadam, co mi się dzieje. Dobra, może byśmy się tak przyjechali może i dalej zobaczyli, co tam dzień po prostu przyniesie, ale najlepszym sposobem będzie pokazanie wam ogólnie całych wszystkich zmian, jak to będą wyglądać. Co tam, panie Kenny? Jakiś może nowy tatuaż zrobiłeś, co? Bo coś tam opowiadałeś. Chcesz pokazać? To pokaż może, jak tatuażek zrobiłeś, co? No, widzowie, zobaczcie tutaj Kenny, o tutaj właśnie jak na lewej, czy to na prawej jego stronie, na naszej lewej, ma taki właśnie tatuaż, zrobił sobie niedawno. No i wygląda spoko, więc moim zdaniem taka mocna dziewiątka. Ten tatuaż to 9 na 10, bo spoko wygląda, więc no wielkie brawa dla ciebie, Kenny. Dobra, to co Czacha? Chodź, może my już spadamy. Się może przejdziemy po nowym osiedlu, naszym osiedlu. Więc wskakuj do mojej pomarańczowej bestii. Dobra, widzowie, to my już spadamy. Tutaj Kenny chyba na kogoś czeka, ale dobra. Może najwyżej się z nim później spotkamy, a Niko chyba jest, no nie wiemy gdzie, chyba w domu siedzi, bo ma wszystkie samochody. Dobra. Dobra, to teraz się może gdzieś tu kradniemy. Boże, w kółku jeżdżę. Pojedziemy sobie tutaj. O, to, o kurde. Pff, prawie kogoś przyjechał, dobra widzowie. Może lepiej tak nie będę jeździł. Tutaj sobie gdzieś zaparkujemy, bo zobaczcie, co tutaj właśnie jest. Zobaczcie, zobaczcie widzowie, co tutaj się odwala.
Dobra, wysiadaj, Czacha, idziemy zobaczyć tutaj, co tu się dzieje ciekawego, bo zobaczcie, niecały tydzień albo no, jakoś 2 tygodnie temu postawili tutaj taki niewielki skatepark, który no, można go po prostu przetestować. Dobra, zaraz się zapytamy typa. Siema byku, można tu pojeździć albo coś, tak wiesz, no może spniemy ci trochę tam kaski, damy 10 zł i sobie pojeździmy trochę, dobra? Przynajmniej daj jeden rower, dobra? A widzowie, to gość nam pozwolił, to damy mu 10 zł i nasz stan konta obecnie spada do 9807 zł. A my teraz idziemy, czy no dolarów, przepraszam widzowie, dolarów, jak mi się tu myli, Jezus. Dobra, zobaczmy ten rowerek, który by tu wziąć, a tym czarnym się przyjadę, BMX-em. Dobra. O, sorry, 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 czacha. Dobra, sobie pojeździmy trochę. Przetestować, dawaj, czacha, biegnij, biegnij <laughs> za mną. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, oj, ała, o Jezu. Ach, no to, że mi się popisał. Dobra, widzowie, szybki skatepark robimy. Było, że szybki tutaj, o kurde, nie wyszło trochę. Dobra, tamta deska chyba jest jego. Wow, co to było, yo. Yo, o to chodzi, dobra. Dawajcie na... O kur... <laughs> Co to było? Dobra, widzowie, dobra, komuś chyba kablówkę zdjęliśmy. Dobra, spadamy stąd, spadamy, pryskamy, czacha, dawaj, chodź. No i widzowie, ogólnie tak się prezentuje ten skatepark tutaj i osiedle Vagosów. I teraz jedziemy sobie odwiedzić dalsze miejsca, na przykład ten magazyn, a raczej miejscówkę, i można to nazwać też siedzibą Vagosów, która się znajdowała tam no, trochę dalej, gdzie byliśmy chwilę później, no w zasadzie wy byliście chwilę później, a tak dokładnie to 5 dni temu. Więc się możemy <clears throat> tam karnąć. Czekajcie, gdzie to było, bo mi się myli. Co chwilę, gdzie tu się jechało? Chyba to było tutaj, mi się zdaje. Ale zaraz przyjedziemy i się dowiemy, więc dobra, wyskakuj. Czacha i idziemy zobaczyć, gdzie to dokładnie było. No dobra, widzowie, znalazłem tutaj, są już te schody główne, ale jeszcze przed pójściem do tej siedziby zobaczcie w ogóle, jak nasze włosy wyglądają. Trochę zapuściliśmy, więc piszcie, jaką fryzurkę byśmy dali taką fajną Ryanowi. I napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się ficik Ryana i czy ma zmienić jakiś styl ubioru, czy cokolwiek. Czy nie może tak zostać, czy ogólnie nie wiem, mamy sprzedać ten pomarańczowy samochód i kupić nowy, czy nie wiem, co tam ogólnie chcecie, żeby Ryan zmienił, to powiedzcie, a my to, czy no ja to zrobię. Bo nie, może chcecie, żeby Kenny albo Czacha, albo Ryan, albo nawet choćby nawet Niko lub Ritta zmienić coś w swoim ubiorze pojeździe, nie wiem. Piszcie w komentarzach, ja się zapytam ich, bo to nie są, nie myślcie sobie, że na przykład taki o tutaj Czacha, gdzie on jest, gdzie go wywiało, o to jest. Nie myślcie sobie, że na przykład o tutaj taki Czacha to jest postać, którą ja sobie wymyśliłem, czy no wymyśliłem to tak, akurat to jest prawda, ale nie myślcie sobie, że to jest postać, która na przykład, no, którą ja planuję całą, wszystko robię i wymyślam, tylko to jest ta postać na przykład tutaj należy do jednego z członków ekipy OGA. No i jakby to jest typ tej osoby postać, no i wybiera tej postaci auto, włosy, ubrania, wszystko. Czy no, ubrania ostatnio, czy ubrań ostatnio nikt nie wybiera, więc no i go wcięło gdzieś, super. Nie chciałem już słuchać, dobra, więc po prostu no tak to wygląda. Jak chcecie więcej takiej informacji, to piszcie w no mówcie, co się popisałem, to piszcie w komentarzu. A tutaj chyba nikogo nie ma, jest pusto, coś widzimy tutaj, widzowie. Kurde, no nie mogę wejść do tych pieprzonych drzwi, co jest? O. Dobra, zobaczmy, tutaj też nikogo nie ma, tutaj to jest niezbyt towarnie. Dobra, widzowie, teraz bierzemy tutaj, znaczy no, zakładamy teraz i bierzemy ten plecak, taki czarny plecak, tutaj, który mamy aktualnie na sobie, bo będziemy sprzedawać to, co to jest na stole, tak nam powiedział szef Vagosów, czy no OG. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest, czy mamy coś powiedzieć o tym, że bierzemy, czy nie. No nie ma tutaj nikogo, więc dobra, spadamy. Nie ma co czekać. Nie no, nawet ładne widoczki tutaj są, jak widzicie. Zobaczcie, nawet mamy tutaj przy sobie broń cały czas. Tą, którą dostaliśmy, a tamtej, no tamtej nie mamy, tamtą mamy, no, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo, co się z nią stało. Dobra, tam czeka Czacha. To spadamy do Czachy, czaszki. <laughs> Nie wiem, jak chcecie, żebym go nazywał. Ale ma ksywę po prostu Czacha. Dobra, teraz. O, sorry, <laughs> sorry, sorry, Czacha. Dobra, Czacha, to trzymaj tutaj plecak. To dawaj tutaj gdzieś towar, a później się najwyżej spikniemy w domu albo gdzieś się zobaczy. To do zobaczenia. Siema. Widzowie, obecnie Czacha poszedł tutaj gdzieś dawać towar w okolicy, a Ryan teraz idzie do samochodu i idziemy odstawić samochód i też właśnie idziemy gdzieś dawać towar. I więc dobra, widzowie, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, ale zrobiłem ten samochód. Chyba że się jeszcze gdzieś tu możemy najwyżej przejechać tym samochodem, w sensie takim, że będziemy jeździć gdzieś tu w okolicy i sprzedawać to. I przy okazji będzie szybszy transport. O kurde. Się wdupił temu gościowi w samo. No kurde.
Dobra, nie widać, auto dalej nowe, tylko maskę trzeba domknąć i gra gitara. Możemy trochę poszaleć, prawda? O Jezu. Dobra, jedziemy, widzowie. Ci kierowcy sobie myślą, że my jesteśmy jakimiś debilami. No jeszcze by mi przywalił maskę, to chyba go wyciągnął z tego samochodu. Bardzo mniejsze auto, jedziemy gdzieś tu rozprowadzać ten towar. Kuźwa. Dobra, jedziemy rozprowadzać gdzieś tutaj ten towar i widzimy się w następnym odcinku. Jeśli macie dalej jakieś pytania lub inne. No Jezu, ja rozdupię ten samochód, może zatrzymam się gdzieś tutaj i powiem, bo naprawdę. Może widzowie po prostu powiedzcie, jeśli macie jakieś pytania, to dajcie komentarz z napisem, nie wiem, hashtag pytanie albo hashtag odpowiedź i po prostu napiszcie, co myślicie o obecnej sytuacji Ryana, Niko i ogólnie innych jego przyjaciół i co mają zrobić, w jakim kierunku mają podążać, bo na razie no w kierunku bardziej gangu podążają. Dobra, tego nie było. Obecnie podążają w kierunku gangu i nie wiem, widzowie, jak chcecie, może tutaj rozprowadzimy ten towar. No i widzowie, ogólnie jak chcecie, jakby to wyglądało, miało wyglądać, nie wiem. To po prostu tutaj jest wasza w tym ręka, piszcie jakieś, nie wiem, sugestie, co mam robić, co Ryan ma robić i co inni jego przyjaciele mają robić, więc tyle w tym odcinku, tyle się zmieniło przez ten długi czas, więc piszcie. Ja oczywiście odpowiem, bo ja nie jestem jakimś sławnym youtuberem. No i co, widzowie, no po prostu tyle chciałem wam powiedzieć w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcineczka, tego filmu. Jeśli byście chcieli więcej takich filmów z serii GTA Życie w Wyścigu na moim kanale, to piszcie. No i dajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. 1 dolar to jest, no jedna łapka to jest 1 dolar, czy tam nie, ile to było, tam było 10 dolarów dla Ryana, więc piszcie w komentarzach, co mam dalej robić Ryan i jego przyjaciele. Już bez przedłużenia, do usłyszenia, trzymajcie się, elo.